Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus opowiedział swoim uczniom tę przypowieść. Podobne będzie Królestwo Niebieskie do 10 panien, które wzięły swoje lampy i wyszły na spotkanie Pana Młodego. 5 z nich było nierozsądnych, a 5 roztropnych. Nierozsądne wzięły lampy, ale nie wzięły z sobą oliwy. Roztropne zaś razem z lampami zabrały również oliwę w swoich naczyniach. Gdy się Pan młody opóźniał, senność ogarnęła wszystkie i posnęły. Lecz o północy rozległo się wołanie: oto Pan młody idzie, wyjdźcie mu na spotkanie. Wtedy powstały wszystkie owe panny i opatrzyły swe lampy. A nierozsądne rzekły do roztropnych: użyczcie nam swej oliwy, bo nasze lampy gasną. Odpowiedziały roztropne: mogłoby i nam, i wam nie wystarczyć. Idźcie raczej do sprzedających i kupcie sobie. Gdy one szły kupić, nadszedł Pan młody. Te, które były gotowe, weszły z nim na ucztę weselną i drzwi zamknięto. Nadchodzą w końcu i pozostałe panny, prosząc: Panie, Panie, otwórz nam. Lecz on odpowiedział: Zaprawdę powiadam wam, nie znam was. Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny. Oto słowo Pańskie.
Pamiętam, kiedy byłem małym chłopcem, to bardzo lubiłem towarzyszyć mojemu tacie, kiedy wywoływał zdjęcia. Młodsi pewnie już tego nie pamiętają, bo teraz to są tylko te komórki i inne cyfry. Ale kiedyś to było analogowe. Mój tata miał w piwnicy takie studio, gdzie było czerwone światło, tylko czerwone światło, bo ono nie sprawia, że te zdjęcia się niszczą. I pamiętam, lubiłem patrzeć, kiedy wrzucał w tej ostatniej fazie te kartki na specjalnym papierze i czekaliśmy kilkanaście, kilkadziesiąt sekund, aż się z tych kartek wydobędzie obraz. On tak się pojawiał, aż w końcu się utrwalał.
Mówię o tym dlatego, że moja pamięć działa w podobny sposób. Ja nigdy nie pamiętam całych wydarzeń, nigdy nie pamiętam jakichś długich ciągów wydarzeń, tylko zawsze pamiętam obrazy. Zawsze w mojej głowie zostają takie utrwalone błyski. Jak sobie myślę o tej pielgrzymce, którą właśnie przeszliśmy, którą tutaj w pewien sposób kończymy, ale też zaczynamy na Jasnej Górze, to mam w głowie takie obrazy. One ze mną zostaną pewnie bardzo długo. Będę pamiętał codzienny, poranny, niewiarygodny uśmiech Eweliny, naszej eko, która codziennie sprzątała remizy i szkoły, w których spaliśmy. Będę pamiętał taki uśmiech z mopem w ręce pośród totalnej dewastacji budynków, które tam doprowadzaliśmy do takiego stanu, która wyglądała jak Maryja pogromczyni biesów. Naprawdę. Ten uśmiech sprawiał, że chciało mi się iść każdego dnia. Będę ją widział długo z tym mopem w ręce. Będę bardzo pamiętał taką babcię, to było chyba w Zawierciu, która podeszła do mnie i dała mi zdjęcie swojego dorosłego syna. Mam to zdjęcie, przyniosłem tutaj na Jasną Górę. I poprosiła, niech to ojciec tam zaniesie, żeby mu Matka Boża wreszcie coś powiedziała, bo ja już nie mogę. Będę ją pamiętam, tą jej taką kochającą, ale bardzo smutną i zdesperowaną twarz. Mówi, bo on pije, niech Matka Boża mu coś powie w końcu. Zaniosę to zdjęcie i powieszę je tutaj, na Jasnej Górze. Będę pamiętał noc, chyba drugiego dnia, kiedy spaliśmy w remizie. Spałem w pokoju, w którym było chyba ze 30 osób, ale był jedna rakieta atomowa. W sensie jeden chłopak, który <laughs> tak chrapał, że to się w głowie nie mieści. I pamiętam, że kiedy jakoś o 4:00 się obudziłem tym jego chrapaniem, podszedłem do niego, żeby go tam obudzić, żeby nie chrapał. I kiedy wracałem na moje posłanie, czułem się jak święty Jerzy po zwycięstwie nad smokiem. Wszystkie dziewczyny, które tam leżały, słyszałem tylko takie zdania. Dzięki, ojcze, dzięki, dzięki. Wiedziałem wtedy, że pokonamy wszelkie zło. Wszelkie zło. Marcin, nie obraź się, bo to oczywiście to nie ty jesteś to zło. Ale pokonamy wszelkie nocne strachy. Będę pamiętał bardzo długo Kamila i Zuzię, którzy codziennie rano, jak wychodziliśmy, mieli taką maszynę do espresso, wyobraźcie sobie, na pielgrzymce. I chociaż siedziałem zmięty po całej nocy na takim odrapanym krzesełku z wystającą tą taką gąbką, to Kamil robił espresso, a Zuzanna nie wiadomo skąd wyciągała porcelanową filiżankę. Czułem się jak maharadża na tym fotelu. To było piękne doświadczenie. Będę też pamiętał siostrę Anię, która przez jeden etap z nami szła jako pilotka, zamieniła się z naszym pilotem. Było bardzo gorąco i miała założone jakiś taki szal, taką chustę na habicie, w sensie na głowie, pod welonem. Wyglądała dokładnie jak ta pustynna oblubienica z tego dzisiejszego czytania. Wtedy wiedziałem, że Pan Bóg nas szuka.
Będę do końca życia pamiętał brodatego Piotra, który przeryczał cały postój w chechle, dlatego że usłyszał na konferencji, że Bóg mu klaszcze. I ryczał wielki chłop brodaty przez cały postój, bo wiedział, że jest chciany. Ale najbardziej zapamiętam, i to już ostatnia rzecz z tego, co pamiętam. Jedną rzecz. Wtorek, nie wtorek, przepraszam, tylko drugi dzień naszej pielgrzymki, czyli to czwartek bodajże, wieczór. Szliśmy więcej kilometrów, niż nam powiedzieli, że będziemy szli. I byliśmy bardzo zniechęceni, bo się okazało, że jest więcej niż zapisali. Mam wrażenie, że wszyscy byli potwornie zmęczeni. I siedliśmy wieczorem, tak zawsze robimy w pokucie, żeby się pomodlić wspólnie, bo my zawsze śpimy razem, nie rozchodzimy się po kwaterach, więc mamy taką okazję. Siedliśmy na takim chodniku przed szkołą. Siedziało 150 osób. Kiedy na nich spojrzałem, miałem takie wrażenie, że Pan Bóg przez to zmęczenie, przez ten cały dzień nas rozbroił. Zaczęliśmy mówić różne intencje i zaczęli ludzie mówić intencje bardzo intymne, takie, których się nie mówi publicznie, takie, których się nie mówi ludziom, których się nie zna. Mam wrażenie, że zaczęło się od jednej, taki chłopak zaczął taką jedną intencję i potem poszło. Miałem wrażenie, jakby nagle zaczęły opadać zbroje, jakby ludzie opuścili gardę, jakby otworzyli drzwi. Byłem zachwycony tym widokiem, jak nagle staliśmy się tam strasznie bezbronni. Będę ten widok mojej grupy pamiętał na zawsze. To mi się kojarzy z takim wydarzeniem z naszego łódzkiego klasztoru, które myślę może da wam jakieś zrozumienie, o co w tym chodzi. Kilka lat temu obchodziliśmy w naszym zakonie 800 lat całego naszego zakonu, założenia, nie tylko naszej prowincji, ale całego zakonu. I byliśmy z braćmi z Łodzi w 8 czy w 9. Pojechaliśmy do Caleruega, do Hiszpanii, tam gdzie Dominik się urodził. Taką pielgrzymkę sobie zrobiliśmy. Wynajęliśmy busa na Allegro i pojechaliśmy busem w 8 przez Europę do Caleruega. Pamiętam, kiedy tam zajechaliśmy, nie wiem, czy ktoś z was tam kiedyś był, bracia pewnie tak. To jest taka malutka wioska, po prostu parę ulic, w środku stoi ogromny klasztor dominikanów, gdzie mogłoby mieszkać pewnie z 300, mieszka 6. Jak nas zobaczyli, poprosili, bo tam średnia wieku jest tak 89 mniej więcej, poprosili, zostawcie jednego przed 60. Siedliśmy tam w kaplicy, żeby odprawić mszę i nasz przeor wtedy, ojciec Tomek Nowak, powiedział, bracia, mieliśmy tam spędzić 2 dni. Mówi, chciałbym, żebyśmy jutro zrobili kapitułę, czyli takie oficjalne zebranie braci. I chciałbym, żebyście wszyscy odpowiedzieli na 2 pytania na tej kapitule. Nie będzie żadnych spraw porządkowych, tylko 2 pytania. Mówi, chciałbym, żeby każdy z was powiedział po pierwsze, jak się ma, czyli w jakiej jest kondycji, w jakim stanie duchowym, gdzie jesteś w życiu. A dwa, żeby każdy z braci powiedział, jak się widzi na przyszłość, czy jakie ma plany, marzenia, do czego go Pan Bóg prowadzi.
No jak to chłopy, jak to usłyszeliśmy, o Jezu, nie? Trzeba gadać o sobie bez sensu. No ale przeor kazał, co zrobisz? Wieczorem żeśmy się spotkali i przeor mówi, nie będę wyznaczał tam, jak mówimy po kolei, ale chciałbym, żeby każdy mówił, niech ktoś zacznie. Jak się łatwo domyślić, 20 minut siedzieliśmy w ciszy, nie? Nikt się nie odzywał. W końcu jeden z braci, nie będę mówił, który, mówi, już mam dość tego czekania, tak milczymy, to ja zacznę. Mówi, jak się mam? Myślę, żeby odejść z zakonu. Tak zaczął. Wszyscy się natychmiast obudzili. Nie martwcie się, ten brat do dzisiaj jest w zakonie. Jest z nami ciągle, jest w Łodzi. Jak on zaczął, nagle się otworzył worek. Słuchajcie, gadaliśmy chyba 3 godziny na tej kapitule. Znam tych braci niektórych kilkanaście, a niektórych kilkadziesiąt lat. Jak posłuchałem tej kapituły, miałem wrażenie, że nigdy tych ludzi nie spotkałem. W sensie te historie, które opowiedzieli, to, co opowiedzieli o sobie, to, co przeżywają, to, co im się dzieje, to, o czym marzą, to, jak ich bolą różne rzeczy, nigdy tego nie słyszałem wcześniej. Jak wróciliśmy z tej kapituły, miałem takie wrażenie, że wróciliśmy do zupełnie nowego domu. Jakbyśmy byli zupełnie kimś innym. Nagle się rozbroiliśmy przed sobą. Nagle, kiedy patrzyłem na brata obok mnie i wiedziałem, co on powiedział na tej kapitule, wiedziałem, jak on strasznie cierpi w niektórych miejscach. Już nie miałem do niego gniewu, do niego żalu, dlatego że on się rozbroił. Kochani, dlaczego to wszystko opowiadam tak długo? Przepraszam. Bo dzisiaj jest Ewangelia o tym. Mamy dzisiaj o duszach, które są albo mądre, albo głupie. Nie lubię tego tłumaczenia rozsądne i nieroztropne. Nie, tam jest mądra i głupia. Dusza, czyli człowiek, może być mądry albo głupi. Jak się rozpoznaje mądrość albo głupotę duszy? Zobaczcie, kiedy ten oblubieniec miał przyjść, to napisane jest, że one wzięły swoje lampy i te lampy oporządziły. Tam jest bardzo fajne słowo. Kiedy jest oporządzać, tam jest greckie kosmeo. Stąd się wzięło słowo kosmetyka, kosmetologia i tak dalej. To jest z greki. Kosmetyka, drogie panie, to wy się na tym szczególnie znacie, wiecie, na czym to polega. No trzeba to oporządzić, nie? Czyli jak rano wstajecie, idziecie do łazienki, patrzycie w lustro i mówicie, o Jezu, nie, muszę to oporządzić, nie? W sensie tak się ludziom nie pokażę. I tam używa ewangelista właśnie tego słowa. Te kobiety oporządziły swoje lampy. Ta lampa jest oczywiście symbolem duszy. Czyli co zrobiły? One się umalowały. Niektóre z nich nawet pobiegły jeszcze do jakichś ludzi na rynku, czyli u ludzi się umalowały. I potem się dzieje przedziwna rzecz. Zobaczcie, kiedy przychodzą te spóźnione, nie? Pukają tam do drzwi, tam jest straszne słowo. Panie, Panie, otwórz nam. I to jest chyba najstraszliwsze zdanie, jakie można usłyszeć za tych drzwi od Boga. Zaprawdę powiadam wam, nie znam was. W sensie nie wiem, kim jesteście. Wiecie dlaczego? Bo były umalowane.
Próbowały wyglądać inaczej niż wyglądają. One się upiększyły i Bóg ich nie poznał, bo On je zna prawdziwe. One chciały być trochę lepsze. Jestem przekonany, to jest może tylko moja interpretacja, że gdyby one tam poszły bez tej oliwy i powiedziały: Panie, no zobacz, nie mamy tej oliwy, no jest lipa. No takie jesteśmy beznadziejne. Pewnie by powiedział, no to chodźcie. Ale one się oporządziły. Kochani, dla mnie ta pielgrzymka wydarzyła się wtedy, tego drugiego dnia, kiedy myśmy się przestali oporządzać. Kiedy my w naszej grupie przestaliśmy, jestem przekonany, że tego doświadczyliście również w waszych grupach. Przestaliśmy udawać, przestaliśmy grać, przestaliśmy się stroszyć w pióra. Tylko kiedy opadły te wszystkie udawania. Kochani, jesteśmy w miejscu, gdzie Bóg stał się właśnie taki, bo stał się bezbronny. Zobaczcie, On jest u mamy na kolanach. Mnie to zawsze zadziwia, że Bóg przyszedł na świat całkowicie zależny od człowieka. Gdyby nie było Maryi, gdyby nie było Józefa, to by z głodu umarł. Czy wy to rozumiecie? Bóg by z głodu umarł, gdyby się nie powierzył w ręce ludzi. Bóg przyszedł na ten świat bezbronny. Nie jako Pan mocny, chociaż On jest najmocniejszy na świecie. Nie jako siła, która zawojowała ten świat. Nie. Przyszedł na ten świat całkowicie bezbronny. Kochani, chciałbym was prosić, chciałbym siebie prosić, żebyśmy wyszli z tej Jasnej Góry bezbronni. Żebyśmy stanęli jedni przed drugimi i zobaczyli, że nawzajem się potrzebujemy. Żebyśmy stanęli przed światem i nie udawali przed światem, że jesteśmy siłą, która może ten świat zmienić, tylko żebyśmy pokazali temu światu, że nawzajem siebie potrzebujemy. Kochani, Bóg wybrał taką drogę przyjścia na ten świat. Powierzył się w ręce i poprosił: zatroszczcie się o mnie, bo inaczej umrę. Chciałbym bardzo prosić każdego męża, żeby przed swoją żoną usiadł dzisiaj i powiedział jej: pomóż mi. Pomóż mi. Żeby żona usiadła przed mężem i poprosiła go: pomóż mi. Żebyśmy my, bracia, usiedli przed sobą, jeden drugiemu powiedzieli: pomóż mi. Jestem słaby. Potrzebuję twojej pomocy. Ja mam wrażenie, że pielgrzymka nas tego uczy, bo ona nas naprawdę rozbraja. Większość z nas wieczorami nie ma siły, już nawet nie potrafi udawać. Po prostu leżymy jak te sieroty z porozwalanymi nogami i prosimy, niech ktoś da pić, niech ktoś mi owinie nogę, niech ktoś mi da nadzieję, że jutro pójdę. O to chodzi. Bóg nas męczy po to, żeby nas rozbroić. Kochani, wyjdźmy stąd rozbrojeni i idźmy do świata rozbrojeni, nie mocni, ale rozbrojeni. Bo On tak przyszedł do niej i poprosił mamę: pomóż mi, zajmij się mną, nakarm mnie, wychowaj mnie. On był bezbronny. Bądźmy bezbronni.